<laughs> Witajcie, drodzy widzowie! Z tej strony wasz Kiełbas, który jest w zamku Spooky i zaczynamy 800 pokój! 801 chciałem powiedzieć. Wow! I mamy kolejne inne wyposażenie. Jestem ciekaw, co będzie teraz motywem przewodnim tej setki. Bo nie wiem, czy zauważyliście, w każdym pokoju, w każdej setce po 10 zaczyna się robić coś ciekawego. Jak mnie w poprzednim odcinku nie przypierdolił jakiś diabeł czerwony, przy czym darłem się w ogóle jak baba, albo jakby, nie wiem, jakbym był jakimś lujem i nie dostał wózek, a tam nie byłoby 2 złotych, nie? I takie trollololo ogólnie. Aha, dobra, no to idziemy tędy. The bricks and wood. O, kurwa. Wow. Posiadłość. Fajnie to wygląda. Tylko ciekaw jestem. Aha. Zepsute? Zepsute? Ciekawie się robi. A w tej posiadłości kuźwa jakiś Dracula. Zamknięte. Co to kurwa? O, bla, bla, bla. Okej. No to idziemy w prawo. Zamknięte? Można wejść? Okej. Aha, ty, a ja już tu byłem przed chwilą. Nie, dobra, nie byłem. Co to są za jakieś... Winiarnia? I can hear, mogę to usłyszeć. Ale tu nic nie ma. Albo faktycznie tu coś jest? Dobra, chuj, spierdalam stąd. Muszę się ukryć. Ale gdzie się ukryć, kurwa? Aha, okej, ukryłem się. Wow. To tego się jeszcze nie spodziewałem. Ale podoba mi się, że pojawiają się takie... Wiecie, drodzy widzowie, takie... Co to było?
O kurwa, słyszę coś. Ja pierdolę! Co to kurwa za świr? Wow. I hear you, gada jakiś facet z siekierą. Przejebany. Ty, ale to... Aha, i cisza. Co, on już przeszedł? Halo? Dzień dobry. O chuj chodzi? Mhm. No to... O! Aha, zamknięte. Kurwa, jeszcze klucz trzeba znaleźć. No bycie... Szczelił. Jeszcze zabłądzę w tej posiadłości. Tu? No przecież już tu byłem. Noż kurwa. Dobra. Więc tak, tu jest zamknięte. Stąd chyba przyszliśmy. To my musimy iść tędy teraz. I teraz tu. Nie no, zepsute, zepsute. Nie, dobra, to teraz tędy. I tu? Nie, tu chyba byliśmy. To teraz w lewo. Kurwa. Trollololo normalnie w labiryncie. No i ogólnie jest śmiesznie, nie? Złamane, złamane, otwarte. Dobra, tu jest pokój główny, tak? A może mam to wziąć? Nie no, papryczki. Na chuj mi papryczki. Złamane. No tu jest winiarnia, tak? I tu nic nie ma. No nic tu nie ma. No bo nie widzę, żeby tutaj coś ciekawego było. Więc tu już byliśmy. To musimy iść tędy. Na pewno tutaj nie byliśmy. Aha. Znowu zamknięte. Otwarte. No do kurwy nędzy. Aha. Lol, jestem u góry. <laughs> Zamknięte. Wystarczyło spację nacisnąć. Zamknięte. To idź w pizdu. Ja już nie wiem, gdzie mam iść. Wszystko jest pozamykane normalnie na 150 spustów. Dobra, wejdźmy jeszcze raz tutaj. Może teraz będzie otwarte? Aha. Aha, bedroom. No to fajnie ogólnie. Czyli bedroom, idąc logiką, powinien być tutaj. Czyli sypialnia. Yeah! Dostaliśmy się do sypialni. O kurwa.
Ja czuję, że on tu przyjdzie zaraz. Dlatego lepiej się schować do szafy. No nie powiem. Klimacik takiej posiadłości i zabójcy. Wyobraźcie sobie, że była sobie tutaj rodzina szlachecka i nagle głowie rodziny odjebało, nie? I sobie chodził i zajebał całą... O kurwa. No ciekawe, że on się nie kapnie, że ja jestem w szafie, nie? O, ja cię słyszę, ja cię słyszę, a siedzę w szafie, nie? A jest jedna szafa w pokoju. No opcjonalnie zawsze pod łóżko mogłem wejść. No ale nie powiem, klimacik jest. Poszedł? Dobra, poszedł. <laughs> O, jaki ciul, kurwa, klucz zgubił. <laughs> Ciota. Może teraz tu trzeba wejść. Aha, słyszę go i on jest, nawet jak go nie ma. Dobra, O kurwa, nie da się do szafy wejść. Coś się spierdoliło. No to zapierdalamy tu. I zapierdalamy do wyjścia. Kurwa mać. Nie no, tu już byłem. Na chuj mi iść jeszcze raz do tego samego. No to... Aha. Te są zepsute. Czyli teraz tędy. I tu? Zamknięte? O ja nie mogę. To jest jeden wielki labirynt Downa, nie? Teraz tak, które są zepsute zaś te? Nie no, tu już byłem. To jest jeden wielki błąd pomieszczeń. O! Wow! No wreszcie coś. Leży klucz na ziemi? No, ale tu nic nie ma. A nie, leży klucz na ziemi. Fajnie, dobrze. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Idziemy teraz tu. Złamane. Złamane. Dobra, idziemy tu. Kurwa! Złamane. Winiarnia. Zaczynam się powoli uczyć na pamięć tego wszystkiego. Złamane. Dobra, tu jest główny hall. Te są złamane, tu jest winiarnia. Cyk. Hall. Ja pierdolę, tu się idzie zgubić. Dobra, pójdźmy w lewo. Te są złamane. Dobra, po lewej stronie są dwa złamane, tak? Dwa złamane drzwi i my idziemy tu. No, przed chwilą tu byłem. Klucz zdobyłem, ale do czego mi ten klucz? Gdzie jeszcze nie byłem? Pomyślmy.
O! Dobra, trzeba się ukryć, bo ten ciul tu przyjdzie zaraz. Zaiste powiadam wam, mam kupę w majtach. O, wbił się. Idzie, idzie chuj. Zaraz tu przyjdzie. Jebany, a to jest rzeźnik jakiś. Kurwa, gdzie jest ten, kurwa, koleś, zaraz go dojadę. O, jaki on ma ryj. Taki zakazany. Przechuj. Dobra, ale idź pan stąd. No, poszedł. <laughs> Rozpierdala mnie po prostu ta gra od środka, nie? O, poszedł. Fajnie. Nice. Fake book, pick it up. Ja raczej nie będę grał na pianinie, bo jak mnie usłyszy, to mnie zabije. Czyli muszę iść teraz do biblioteki, tak? Te są złamane, czyli teraz tu. Nie no, do winiarni to ja nie chcę iść. Złamane. Tu. Dalej nic. Jedna wielka zagadka logiczna, nie? Gdzie teraz była biblioteka? Ktoś mi oświeci? Złamane, złamane. Tak, trzeba sięgnąć do pamięci. O, biblioteka. O! Fajnie. Co to jest? Co ja w Minecrafta kurwa gram? Dobra, lepiej biegnę, nie? O kurwa, rzeźnia. O ho, ho, ale się będzie działo. Ale się będzie działo. Spoko, on ma kosę, nie? Ale ja mam siekierę. Tak więc, jak się zmierzymy na ostrza nasze, to... Aha, znowu się trzeba ukryć. Bo ten pedał znowu tu przyjdzie. Ja to czuję teraz. I cały czas jestem w 810 pokoju. Nie ruszyłem się nic a nic. O, idzie, łazi. Łazi, kurwa, cymbał. Nie, proszę, nie otwieraj. Proszę, nie otwieraj. Uff. O mały figiel. Może nazwijmy gościa Figiel, nie? Figiel tak sobie chodzi z tą swoją kosą. I kurwa ma jakieś takie schizy. O, I hear. No ja ciebie też, bo jak pierdolisz coś pod nosem, to trudno cię nie słyszeć. Pojebany człowieku.
O, no. I muzyka ustała. Wychodzimy. I... O! No fajnie, klucz. Kurwa! I teraz trzeba wyjść stamtąd. No chyba se kurwa ze mnie żartujesz. Przez prawie 15 minut ja zrobiłem 10 pokoi. Prawie. I teraz powiedz, że on mi tu wyskoczy, to chyba skisnę, nie? Wow! Słyszałem jego krzyk. Słyszałem jego krzyk. On chyba stał za mną. Ty, oby nie biegł. Ale wy też słyszeliście ogólnie mój krzyk. I ja teraz, kurwa, biegnę na złamanie karku. I teraz będzie wyjście. Dobra, on jest za mną, ja to czuję. Trzeba zapierdalać, ile fabryka dała. Ile fabryka... O, ja pierdolę. Oj chuj, jest nieśmiertelny. I zadał mi dwa ciosy i prawie mnie zapierdolił, nie? Ja duszek, okruszek. Dobra, biegniemy dalej. Więc na chuj mi ta siekiera była. Na chuj mi ona po prostu była. Jak koleś po prostu podszedł, zadał mi dwa ciosy i mnie prawie rozkroił na pół. O, ja pierdolę, ale emocje. Ja za niedługo, widzowie, będę musiał kończyć, wiecie, te emocje, ponieważ zbliża się mój limit 15 minut, a jak dobrze wiecie, ja mam ten ostrzeżenie jeszcze na kanale, które tak sobie będzie trwało. Jeszcze... Pierdol się. Dobra, idziemy dalej. Klimatyczna muzyka ciągle trwa, a ja zrobiłem no 22 pokoje prawie w 15 minut, nie? Z tym hardcorem po prostu. Tylko ja tak umiem. No chyba, że jeszcze inny youtuber, ale nie oglądałem gameplay z tego. Ale jest klimacik, nie? W ogóle ja musiałbym postawić jedną wielką flaszkę wódki twórcy tej gry. On był po prostu genialny. On był po prostu pieprzonym geniuszem, że stworzył coś tak prostego i tak zajebistego. A tak emocjonującego. Pieprzony geniusz. Dobra, drodzy widzowie, 830, na tym skończymy, póki co. I no wybaczcie, ale <laughs> tak to się potoczyło. Widzimy się w kolejnym odcinku i posracie się, mam nadzieję. Do zobaczenia.